Witamy wszystkich. W dniu dzisiejszym znajdujemy się w miejscowości Sobótka. Jest to miasto położone w powiecie wrocławskim u podnóży góry Ślęża, którą to mamy zamiar dzisiaj odwiedzić. Przy ulicy Armii Krajowej znajduje się dość spory parking, gdzie można pozostawić auto, a następnie wyruszamy czerwonym szlakiem w stronę szczytu. W początkowej fazie szlak nie jest wymagający, idzie się przyjemnie, szeroką drogą asfaltową. Gdy dojdziemy do ostatnich zabudowań, to zaczyna się las, a wspomniany wcześniej asfalt zamienia się w leśną ścieżkę, która powoli pnie się ku górze.
Po około godzinie marszu czerwonym szlakiem docieramy do miejsca, w którym znajduje się wiata turystyczna. W wiacie znajdują się stoły i ławki, gdzie możemy odpocząć przed dalszą wędrówką. Do szlaku czerwonego w tym miejscu dołącza również szlak żółty. Od tego miejsca nachylenie terenu jest już większe, a więc idzie się wolniej i czuć, że idziemy pod górę. Następnie dochodzimy do rozdroża pod kamiennym krzyżem. Jest to miejsce zalesione i nie ma z niego żadnych widoków. W tym miejscu szlaki krzyżują się z drogą leśną i znajduje się tu również kilka ławek, gdzie możemy odpocząć przed dalszym marszem. My jednak idziemy dalej. Po około kilku minutach marszu dochodzimy do dwóch starożytnych rzeźb kultowych, a jest ich tutaj kilka w okolicy. Rzeźby te powstawały prawdopodobnie w latach od siedmiuset do czterystu lat przed naszą erą i na każdej rzeźbie jest wykuty ukośny krzyż. Tuż przy szlaku, jak już wspominaliśmy, znajdują się dwie takie rzeźby i są to panna z rybą, gdzie krzyż jest wykuty na rybie, i niedźwiedź, który niestety ma utrącone dwie przednie łapy, a krzyż jest wykuty na grzbiecie. Z tymi rzeźbami są również związane różnego rodzaju legendy. Jedna z nich opowiada o zamku na wierzchołku góry, który należał do słynnego wielmoży Pawła Włostowica. W zamku trzymano niedźwiedzia, który zabawiał mieszkańców swoimi sztuczkami, a za występy otrzymywał ryby.
Po te ryby schodziła do Sobótki służąca na zamku Gertruda, a niedźwiedź schodził za nią do połowy drogi. Pewnego dnia Gertruda spóźniła się z dostawą ryb, a niedźwiedź coraz bardziej się niecierpliwił. Gdy dziewczyna wracała, niedźwiedź rzucił się na nią łapczywie, a ona zaczęła się z nim drażnić. Niedźwiedź ją zaatakował, a ona w obronie wbiła mu szpilę w oko. Oboje zginęli. W wyniku tego tragicznego zdarzenia pani zamku Maria Włostowicowa poleciła postawić pomnik przedstawiający dziewczynę z rybą i niedźwiedzia.
Następnie dochodzimy do przecięcia się szlaków z tak zwaną ścieżką pod skałami. Jest to ścieżka, która prowadzi dookoła szczytu góry Ślęża. My jednak dalej trzymamy się szlaków i idziemy na szczyt góry. Widoków na tym szlaku raczej nie uświadczymy, gdyż cały czas idziemy lasem. Jak się później okazało na szczycie, wybraliśmy się w dniu, jak na Ślęży odbywał się Ślężański Festiwal Biegowy. Dlatego po drodze mieliśmy okazję mijać co jakiś czas rozwieszone wstęgi, które miały za zadanie wskazać trasę dla biegaczy. Ale to nie była jedyna niespodzianka, która na nas czekała. Okazało się, że na szczycie odbywało się również w tym dniu tak zwane spotkanie młodych, czyli spotkanie młodzieży z archidiecezji wrocławskiej.
Na szczycie góry znajduje się zabytkowy kościół Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. Warto tu zaznaczyć, że kościół ten powstał na ruinach zamku, jaki dawniej znajdował się w tym miejscu, a fragmenty tych murów można podziwiać, zwiedzając podziemia kościoła. Pierwsze wzmianki o świątyni na Górze Ślęża pochodzą z dwunastego wieku. W tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku świątynia spłonęła w pożarze powstałym po uderzeniu pioruna. Odbudowano ją w latach tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym do tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego. W niedzielę i święta odbywają się tutaj msze święte o godzinie czternastej. Za drobną opłatą możemy wejść na wieżę kościoła i podziwiać widoki. Mamy stąd widoki na Sudety, a w szczególności na Góry Sowie, Nizinę Śląską z Zalewem Mietkowskim oraz w oddali możemy zobaczyć Wrocław.
Następnie udajemy się na wieżę widokową, która jest oddalona kilkadziesiąt metrów od kościoła. Wieża jest betonowa, trzykondygnacyjna i ma około dwunastu metrów wysokości, a także wąskie przejścia pomiędzy kondygnacjami. Wieża prawdopodobnie została zbudowana jako wieża triangulacyjna do pomiarów dla geodetów, jednak najczęściej jest wykorzystywana turystycznie. Wcześniej, jak odwiedzaliśmy ten szczyt, to tabliczka z nazwą szczytu była umiejscowiona na tej wieży. Obecnie zamieszczona jest na kościele. W wieży widokowej przy bardzo dobrej widoczności możemy podziwiać Wrocław z dominującą nad miastem Sky Tower, Zalew Mietkowski, Karkonosze, Góry Sowie, a nawet masyw Śnieżnika i Góry Opawskie.
Na szczycie znajduje się również kolejna rzeźba kultowa. Możemy tu zobaczyć kolejnego niedźwiedzia, który bywa również nazywany dzikiem. Posąg ten został przeniesiony na szczyt Ślęży w tysiąc dziewięćset trzecim roku i początkowo stał niedaleko nowego schroniska, a następnie został przeniesiony w pobliże kościoła, gdzie stoi do dzisiaj pod okazałym jaworem. Posąg ten również posiada wykuty ukośny krzyż. Znajduje się tutaj również krzyż milenijny postawiony w dwutysięcznym roku i wykonany jest z granitu. Warto również dodać, że na szczycie znajduje się jeszcze jeden zabytek, którym jest dom turysty P T T K imienia Romana Zamorskiego, zbudowany w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Woda do schroniska jest przywożona, a w lokalu tym nie można zostać na noc, gdyż lokal nie udziela noclegów i nie posiada też pełnej gastronomii. W drogę powrotną udajemy się początkowo tym samym szlakiem, aż do rozejścia szlaków czerwonego i żółtego, które tu znajduje się przy wspomnianej wcześniej wiacie turystycznej. Następnie obieramy szlak żółty, którym to będziemy podążali w kierunku góry Wieżyca.
Szlak żółty również prowadzi cały czas lasem i delikatnie w dół, aż do Przełęczy Dębowej. Niestety nie jest ona jakoś specjalnie oznaczona, nie ma z niej również żadnych widoków, a więc idziemy dalej.
Od tego momentu szlak już zaczyna piąć się w górę, gdyż powoli zbliżamy się do kolejnego szczytu, jaki zdobyliśmy tego dnia, a mianowicie chodzi o Wieżycę. Szczyt Wieżycy jest zalesiony i nie ma z niego widoków. Na szczycie znajduje się krzyż, a także wieża widokowa mierząca około piętnastu metrów wysokości. Jest to jedna z wież Bismarcka. Niestety nie mieliśmy tego szczęścia i wieża była zamknięta. Wieża jest podobno otwierana tylko od ostatniego weekendu marca do ostatniego weekendu października i tylko w dni słoneczne. Po chwilowym odpoczynku na szczycie ruszyliśmy w dalszą drogę, kierując się w stronę domu turysty pod Wieżycą. Zejście ze szczytu Wieżyca w stronę przełęczy pod Wieżycą jest kamieniste i strome. Na szczęście nie jest to zbyt długi odcinek, jednak musimy uważać, gdzie kładziemy stopę, gdyż kamienie lubią uciekać nam spod stóp.
Gdy dochodzimy do Przełęczy pod Wieżycą, na której znajduje się dom turysty pod Wieżycą, to naszym oczom ukazuje się pięknie wykonana ceramiczna mapa Ślężańskiego Parku Krajobrazowego. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, w tym dniu odbywał się Ślężański Festiwal Biegowy i w tym miejscu ustawiona była meta dla biegaczy, a więc nie mogliśmy zrobić przy domu turysty ciekawych ujęć.
Po chwilowym odpoczynku udajemy się tym razem czarnym szlakiem, tak zwanym traktem Bolka, w stronę naszego samochodu. Moglibyśmy z tego miejsca do auta udać się już asfaltem ulicą Armii Krajowej, jednak wybraliśmy spacer lasem pośród drzew.
Po chwili z czarnego szlaku skręcamy w lewo na szlak oznaczony czarnym niedźwiadkiem ślężańskim. Po drodze mijamy jedyny w tym dniu prześwit na szlakach, z którego widać piękną panoramę na Wrocław i Sky Tower. Następnie dochodzimy do kolejnej rzeźby kultowej, a jest nią mnich. Czasami rzeźba ta jest również nazywana kręglem. Rzeźba ma dwa i pół metra wysokości i wykonana jest z miejscowego ślężańskiego granitu. Rzeźba ta początkowo znajdowała się między Wrocławiem a Świdnicą i w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku została przeniesiona do Sobótki, a następnie wpisana do rejestru zabytków. Zapraszamy wszystkich do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi filmikami, klikania łapek w górę oraz komentowania naszych filmików. Dziękujemy za wytrwanie do końca i pozdrawiamy.